Dzisiaj będziemy smażyć faworki. W tym celu przygotowałam jajka, mąkę, śmietana, masło, spirytus, sól do smaku i odrobina wanilii. Pierwsze co zrobię, to oddzielę białka od żółtek. To chwileczkę zajmie. O. Kolejne. Białka możemy zużyć do czego innego, można zrobić bezy. Dwa. Mam tu 6 średnich jaj. Ciasto będę wyrabiała ręcznie, jakkolwiek możemy również dobrze zrobić to w mikserze, ale to nie zajmuje dużo czasu, w związku z czym postanowiłam dzisiaj troszeczkę się pobawić.